Na wspólne odkrywanie leśnych tajemnic zaprasza Państwa Pol-Skone, polski producent drzwi i okien drewnianych. Życie drzew. Czy wiecie, że drzewa mogą się ze sobą komunikować? Dzwonią do siebie, wysyłając sygnały chemiczne przez korzenie lub grzyby. Nie prowadzą jednak ożywionych dyskusji, a wymieniają się informacjami o zagrożeniach. Ostrzegają na przykład przed podgryzającymi zwierzętami, żeby pozostałe drzewa mogły w porę wytworzyć gorzki smak. Za pomocą kształtów i kolorów kwiatów informują o pozytywnych zjawiskach, jak na przykład występująca w okolicy wilgoć. Czasami potrzebują pomocy z zewnątrz, ale i to opanowały. Wiązy na przykład produkują zapach, który zwabia osy zabijające gąsienice. Nawiązują także przyjaźnie. I to takie na całe życie. Jeśli się polubią, to związują się korzeniami, często dwa razy większymi od korony, i pomagają sobie w odżywianiu. Ograniczają też przyrost liści od strony przyjaciela, żeby nie zasłaniać mu słońca. Często również umierają razem. Dzięki komunikacji potrafią zorganizować rodzaj drzewnej opieki społecznej. Współpracują ze sobą, przekazując słabszym osobnikom wodę i pożywienie, ponieważ wiedzą, że las jest tak silny jak najsłabszy osobnik. Jeśli pozwolą jednemu drzewu zachorować, wkrótce chore mogą być wszystkie. Jeśli jednak drzewo choruje, to umiera samotnie. Przestaje się komunikować, pobierać pokarm i odłącza się ze wspólnej sieci, by nie zarazić innych. Należy pamiętać, że drzewa nie umierają ze starości. Ich obumarcie jest spowodowane chorobami, czynnikami zewnętrznymi lub działalnością człowieka. Są też drzewa samotnicy, którzy nie lubią kontaktu z innymi i nawet ich korony rosną w taki sposób, żeby się nie dotykały. Ta przypadłość nazywa się nieśmiałością korony. Do kwestii potomstwa drzewa podchodzą dosyć surowo. Każde chce mieć następcę, nawet te najsłabsze, ale wyhodowanie dorosłego osobnika jest jak wygrana na loterii. Niemal wszystkie drzewne nasiona są zjadane przez leśne zwierzęta, podobnie jak siewki, którym udało się wykiełkować. Problemem też jest deficyt światła. Dorosłe drzewa odcinają małe od promieni słonecznych, fundując im twardą szkołę przetrwania. Dzięki temu szanse na dorosłość mają tylko te najsilniejsze, albo te, które mają szczęście i rosnący obok nich dorosły osobnik upadnie lub zostanie uszkodzony.
Dzięki temu młode drzewo będzie miało więcej słońca i pokarmu, by jak najszybciej odrosnąć od ziemi i nachalnych pędożerców. Wiek drzewa, któremu udało się dorosnąć, można określić po słojach jego pnia. Każdego roku przybywają im dwa, ciemny w zimie i jasny w lecie. Wystarczy policzyć liczbę słojów. Na przykład na obumarłych pniach występujących w Kalifornii sosen długowiecznych doliczono się niemal siedmiu tysięcy pierścieni przyrostu rocznego. Drzewa mogą również służyć jako kompas, zwłaszcza gdy zgubimy się w lesie. Mech rośnie na nich zawsze od północnej strony. Pozorna cichość i milczenie drzew usypia, ale nie oddaje w pełni intensywności życia, które w nich drzemie. Żeby je zauważyć, trzeba się zatrzymać i wsłuchać w szum płynących przez nie soków, informacji czy miłych słów. Bo drzewa, drzewa nigdy nie przestają rosnąć. Pol-skone, firma odpowiedzialna społecznie z certyfikatem Forest Stewardship Council.